Witam serdecznie i zapraszam na następny przegląd nowości do sklepu Pepco. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, już teraz zostaw subskrypcję, aby być na bieżąco z nowościami z wielu różnych sklepów. Możesz też zostawić komentarz oraz łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się, a także udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Poza tym zapraszam też do obejrzenia moich poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Zapraszam do oglądania. Jak możecie zauważyć już od początku tego nagrania, w sklepie Pepco pojawiły się nowe dekoracje jesienne. Na przykład ten ceramiczny grzybek za dziesięć złotych, mający wysokość jedenaście i pół centymetra. Pozostałe jego wymiary podane są na metce. A to podobna do poprzedniej ceramiczna dekoracja, jaką kupić możemy w sklepie Pepco. Te ceramiczne grzybki również kosztują dziesięć złotych. Najwyższy z nich ma wysokość dziesięć i pół centymetra. Wśród dekoracji jesiennych znajdziemy też sztuczne rośliny i kwiaty w drewnianych doniczkach. Ta ozdobna kompozycja kosztuje piętnaście złotych. Nie są podane jej wymiary. W sklepie Pepco kupić możemy też drewnianą tacę do serwowania z trzema przegródkami, mającą kształt dyni. Jest wykonana z drewna akacji i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ma wymiary około trzydzieści na dwadzieścia pięć centymetrów. Wśród nowości znaleźć możemy też szklane pojemniki z pokrywkami przeznaczone do łazienki, mniejszy i większy. Większy, mający pojemność siedemset mililitrów, kosztuje dziesięć złotych. Ma średnicę dziesięć i wysokość około czternaście i pół centymetra. Tak natomiast wygląda mniejszy z tego rodzaju pojemników. Ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a jego cena to sześć złotych. Wymiary podane są na metce. I jeszcze jedna wśród ceramicznych dekoracji, jakie kupić możemy w sklepie Pepco. Dekoracyjne ceramiczne domki, każdy mający inny kształt i wielkość. Zestaw zawierający trzy różnokolorowe dekoracje kosztuje dwanaście złotych. Jest też składana torba na dekorację świąteczną. Ma średnicę czterdzieści pięć centymetrów, kosztuje dwanaście złotych. Wykonana jest z tworzywa sztucznego. Na opakowaniu zobaczyć możemy przykładowy sposób użycia takiej torby.
Całkiem niedawno w sklepie Pepco pojawiła się też nowa kolekcja Dream Garden. W tej kolekcji znaleźć możemy następne nowości. dwanaście złotych kosztuje zestaw zawierający trzy bawełniane ręczniki kuchenne, każdy mający inny wzór. Każdy z ręczników w zestawie ma wymiary czterdzieści pięć na sześćdziesiąt pięć centymetrów. Teraz macie okazję zobaczyć wszystkie wzory, jakie są w tym komplecie. siedemnaście złotych to cena kuchennej rękawiczki z powłoką silikonową. Rękawica ma wielkość trzydzieści centymetrów i dostępna jest w jednym widocznym teraz wzorze. Wśród nowych akcesoriów kuchennych znaleźć możemy też chochle, szpatułki oraz łyżki. Widoczne teraz akcesoria wykonane są z drewna oraz tworzywa sztucznego. Każde z nich kosztuje osiem złotych. Następna nowość w sklepie Pepco to dzbanek do zaparzania kawy. Szklany dzbanek z elementami z tworzywa sztucznego ma pojemność dziewięćset mililitrów. Kosztuje siedemnaście złotych i może być myty w zmywarce. Częściowo wykonany jest także ze stali nierdzewnej. Ten zestaw zawiera dwie zasłony z pierścieniami, mające wymiary sto trzydzieści pięć na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Całkowity wzór zasłon po rozłożeniu widoczny jest na opakowaniu. Każda z zasłon ma osiem pierścieni w kolorze srebrnym, a zestaw kosztuje sto złotych. Wśród nowości w sklepie Pepco jest też narzuta na łóżko mająca wymiar dwieście na dwieście dwadzieścia centymetrów. Narzuta mająca widoczne teraz wzory kosztuje sto złotych. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.